Właśnie wyszłam z banku. Byłam złożyć wniosek o wydanie nowej karty do bankomatu. Żeby złożyć taki wniosek, uwaga, musiałam mieć dodatkowy dokument z urzędu potwierdzający moje wjazdy i wyjazdy z kraju, z Korei. Musiałam złożyć ten wniosek osobiście, ze względu na to, że jestem obcokrajowcem na wizie. Gdybym miała obywatelstwo, taka karta, nowa karta przyszłaby do mnie automatycznie po złożeniu takiego wniosku, chociażby przez aplikację w telefonie. Ja natomiast musiałam się udać złożyć taki wniosek osobiście i ta karta, która będzie wydana, która do mnie przyjdzie już pocztą, nie muszę jej odbierać osobiście, będzie wydana na 3 lata, czyli na taki okres, na jaki dostałam ostatnio wizę. Z takich ciekawostek bankowych. Ale jak już jesteśmy w tematach bankowych, to porozmawiamy sobie dzisiaj trochę o pieniądzach. O. Czy wiecie, że wychowanie dziecka w Korei od momentu narodzin do dorosłości kosztuje między 900 tysięcy a 1,5 miliona złotych? Jeżeli macie dzieci, planujecie dzieci, albo może lubicie słuchać, jak inni mówią o cudzych pieniądzach, to zostańcie ze mną, zaraz Wam o tym opowiem. Ten najwcześniejszy okres życia dziecka, czyli do około 5 roku życia, to jest najtańszy okres, jeżeli chodzi o koszty utrzymania, <laughs> wychowania, bo tak naprawdę są to koszty pieluchy, wyżywienia czy opłaty za przedszkole i żłobek i szacuje się, że średnio koszty na wychowanie właśnie dziecka do około 5 roku życia to jest około 600 tysięcy wonów, czyli powiedzmy niecałe 2000 zł na miesiąc na jedno dziecko i to są średnie koszty utrzymania. Co to znaczy? Znaczy to tyle, że będą zarówno rodziny, które wydają mniej na utrzymanie jednego dziecka, jak i takie, które wydają więcej i znacznie więcej na miesięczne utrzymanie, wychowanie dziecka. Koszty wzrastają wraz z wiekiem dziecka i nie chodzi tutaj o markowe ubrania czy jakieś rodzinne aktywności. Chodzi o to, że w momencie rozpoczęcia szkoły zaczynają się akademie prywatne, czyli wszelakie zajęcia dodatkowe, na które wysyłane są dzieci. Jak się możecie domyślić, im starsze dziecko, tym te koszty wzrastają, czyli większe będą koszty utrzymania, wychowania dziecka w szkole podstawowej, inne w gimnazjum, inne w liceum. I właśnie te najwyższe koszty będą w liceum, bo wtedy utrzymanie takiego dziecka, licealisty, wraz właśnie z tymi dodatkowymi zajęciami, to jest już koszt około od 3000 zł wzwyż. Średni koszt, tak podają statystyki. Ja czekam na moją kawę i wracamy do tematu.
Skończyliśmy chyba na licealistach i na tym, że w przypadku licealistów te koszty utrzymania są największe, bo powiedzmy od 3000 złotych. I tak jak wspomniałam przy dzieciach młodszych, tak też tutaj to jest tylko średnia, czyli są rodziny, które wydają więcej, są rodziny, które wydają mniej. I ta kwota, ta średnia kwota utrzymania to jest kwota obejmująca zarówno wyżywienie, produkty zużywalne typu pieluchy chociażby, czy później podpaski, kosmetyki, odzież, zajęcia dodatkowe, opłaty związane ze szkołą, czy też możliwość uczestniczenia w tak zwanym życiu kulturalnym. I to są tylko średnie kwoty. Jak się zapewne domyślacie, one będą się znacząco różniły. Dlaczego będą się różniły? Z wielu powodów. Na pewno takim pierwszym powodem, który Wam też przyjdzie na myśl, jest po prostu sytuacja finansowa rodziny. Czyli inne będą koszty w rodzinie, w której tylko zarabia tato i mają jedną pensję. Inne będą koszty w rodzinie, jeżeli oprócz jednej pensji któregoś z rodziców, rodzice dodatkowo inwestują czy mają jakieś nieruchomości na wynajęciu. Inna będzie sytuacja rodzin, w których oboje rodzice pracują, mają pensję, a może dodatkowo do tej pensji właśnie inwestują na giełdzie i wtedy te kwoty, które mogą wydać na utrzymanie dzieci, na swoją rodzinę, będą zdecydowanie wyższe. Ale czy tylko od tego zależą kwoty utrzymania? Otóż nie. Zależy to również od miejsca zamieszkania. Jeżeli chodzi o Seul i Gyeonggi, to te koszty są 30-40% wyższe niż w innych obszarach Korei, dlatego że w Seulu i w Gyeonggi jest najwyższa presja na edukację i koszty posłania dzieci do hagwonów są zdecydowanie większe. Ja tutaj mam też przykłady chociażby ze swojego osiedla. Popularne w Dongtan nie tylko są przedszkola anglojęzyczne, w których ilość języka angielskiego, zajęć języka angielskiego jest wyższa niż w takim przeciętnym przedszkolu. I z racji tego, że w Dongtan te ceny są wysokie, część mam wysyła dzieci do przedszkola anglojęzycznego, do Jonin, które jest niedaleko, ze względu na to, że cena jest zdecydowanie niższa. A to, że dziecko dojeżdża w jedną stronę około godziny busikiem, to są już inne koszty, o których się niestety nie mówi. Także tak, niestety te koszty wysłania dziecka do hagwonów, czyli utrzymanie dziecka, różnią się też w zależności od tego, gdzie mieszkamy. I mówi się o tym, że wybierając miejsce zamieszkania w Korei, nie mówimy tylko o tym, czy stać nas na zakup mieszkania w tym i w tym mieście, w tej i w tej dzielnicy. Musimy się zapytać również, czy stać mnie, żeby puścić dziecko na dodatkowe zajęcia w tej dzielnicy, czy stać mnie na życie w tej dzielnicy, bo to, że stać mnie na zakup mieszkania w tej dzielnicy czy w tym mieście, to jest tak naprawdę początek. Trzeba zadać sobie również inne pytania.
I podobnie jeżeli chodzi o posyłanie dzieci na zajęcia dodatkowe. Będą rodziny, które posyłają dzieci na te zajęcia dodatkowe, bo chcą. Są rodzice, którzy czują presję, żeby zapewnić dzieciom jak najlepszą edukację i wysyłają ich na tych zajęć więcej. Jak wiecie, kultura koreańska jest tak naprawdę napędzana cały czas przez presję, przez edukację. Czyli staramy się, żeby dziecko poszło do jak najlepszej szkoły. Wysyłamy na dodatkowe zajęcia, żeby jak najlepiej zdało ten egzamin maturalny końcowy. Dlaczego? Dlatego, że on decyduje o tym, czy dziecko będzie mogło pójść do jednej z najlepszych uczelni. A musi iść do jednej z najlepszych uczelni, bo to otwiera drzwi do pracy w jednej z najlepszych firm, a te już otwierają drzwi do kariery, do awansu, do pieniędzy, do małżeństwa i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To się wzajemnie wszystko napędza. I na przykład, jeżeli chodzi o takie koszty zajęć dodatkowych, to mamy akurat znajome z przedszkola, których pierwsze <laughs> dziecko jest teraz w liceum, właśnie jedna z mam, z którą ostatnio rozmawiałam właśnie o tych kosztach, ponieważ jej córka w kolejnym roku będzie zdawała egzamin maturalny, który decyduje o tej całej przyszłości i koszt zajęć dodatkowych jednego dziecka, tej jednej córki na miesiąc, zgadujcie, zgaduj, zgadula, między 5 a 6 tysięcy złotych. Dobrze słyszycie, to jest kwota tylko za zajęcia dodatkowe na jedno dziecko. A dziecka akurat mają jeszcze jedno, ale to już jest inna kwestia. I ktoś może powiedzieć w tym momencie, że średnia pensja w Korei jest wysoka, jest wyższa niż w Polsce, ale za tym idą dodatkowe koszty. Jeżeli założymy, że wysłanie na zajęcia dodatkowe takiego licealisty, już nie mówię o takich wyższych kwotach 5-6 tysięcy, bo to potrafią być kwoty naprawdę pewnie i kilkunastu tysięcy złotych, jeżeli pojechalibyśmy na Gangnam i popytali tamtejszych mam. Ale nawet jeżeli średnie utrzymanie powiedzmy kosztuje 2-3 tysiące złotych, a mamy więcej niż jedno dziecko, to możemy się domyśleć, że obciążeniem, które odczuwamy na sobie, presję, którą odczuwamy na sobie, tą finansową, jest zdecydowanie wysoka. I to też pokazują statystyki, że im większe dziecko, im starsze dziecko, to tym ta presja finansowa rodziców jest większa i to obciążenie finansowe, odczuwalne obciążenie finansowe jest zdecydowanie większe. I teraz możemy pójść na taką konkluzję, że skoro koszty utrzymania dziecka są tak wysokie, to nic dziwnego, że Koreańczycy nie decydują się na założenie rodziny, nie decydują się na zostanie rodzicami. I coś w tym jest i to też się potwierdza, że koszty utrzymania rodziny, koszty wychowania dzieci, zwłaszcza koszty związane z edukacją dzieci, tą edukacją prywatną tych zajęć, to są koszty bardzo wysokie.
I one często stanowią przeszkodę w tym, żeby tym rodzicem się stać, ale to nie jest jedyny powód, dla którego Koreańczycy nie decydują się na dzieci, ale jest to sytuacja, którą warto rozważyć, rozmawiając o tym, dlaczego Koreańczycy nie decydują się na dzieci. Kiedyś wspominałam o tym, że rodzice bardzo długo czują się odpowiedzialni za swoje dziecko, że to nie jest tylko w momencie puszczenia ich do szkoły, czy w momencie, gdy dziecko idzie na studia. Czują się odpowiedzialni za to dziecko również finansowo w momencie, gdy jest na studiach, gdy kończy te studia. Czują się odpowiedzialni za to, żeby to dziecko miało lepsze życie od tego, które oni sami mieli. To jest jak gdyby taka najniższa poprzeczka, którą sobie dałem, że musi mieć lepsze życie niż ja sam miałem, sam miałam. Właśnie jeżeli też chodzi o sytuację finansową rodziny. I ja też im starsze moje dzieci, tym więcej się o to martwię, nie ukrywam, bo mam dwójkę dzieci. Jeżeli dwójce będę chciała zapewnić dodatkową edukację przygotowującą do egzaminu, przygotowującą na studia, to muszę się liczyć z tym, że te koszty będą wysokie. Jak w takim razie przygotowują się Koreańczycy na takie wysokie koszty utrzymania edukacji swoich dzieci? Otóż zachęca się małżeństwa do zakładania dodatkowych kont oszczędnościowych, do dodatkowych inwestycji, zanim jeszcze to dziecko się pojawi, żeby ich sytuacja finansowa była jak najlepsza, była jak najbardziej stabilna w momencie, gdy urodzi się dziecko. Dodatkowo, gdy już dziecko się urodzi, też zakładamy dodatkowe konta chociażby dla dzieci, na które odkładamy sumy. Bardzo zachęca się do inwestowania. Są nawet dodatkowe zajęcia, kursy dla mam z nauki inwestowania na giełdzie, żeby mamy, inwestując na giełdzie, mogły dodatkowo zarobić pieniądze, które właśnie umożliwią opłatę lepszej edukacji dzieci, co za tym idzie lepszej niejako przyszłości dla ich dzieci. Dodatkowo korzysta się z różnych programów rządowych, dopłat do żłobka, przedszkola, do dodatkowych zajęć dla dzieci. Ale na pewno presja jest duża. I te koszty też są duże, jak mogliście usłyszeć. Ale jeszcze taka ciekawostka. Nie myślcie sobie, że te koszty, tak jak w tych statystykach, kończą się wraz z zakończeniem studiów przez dziecko. Bo najczęściej Koreańczycy, młodzi Koreańczycy w trakcie studiów, czy nawet jak skończą studia, nadal mieszkają z rodzicami i nadal rodzice pomagają im finansowo, żeby to dziecko mogło sobie odłożyć na wpłatę na mieszkanie własne, odłożyć na dodatkowe kursy, certyfikaty. Nadal te koszty są i nadal te koszty rosną, mimo że to dziecko jest już dorosłe i oficjalnie zakończyło ten etap, kiedy to rodzice są tym wsparciem finansowym.
Także podsumowując, oficjalnie mówi się o tym, że cena takiego dorosłego Koreańczyka, czyli wychowania dziecka od momentu narodzin do momentu zakończenia przez niego studia, to jest kwota między 900 tysięcy złotych a 1,5 miliona złotych. To jest tylko i wyłącznie średnia kwota, bo będzie mnóstwo rodzin, rodziców, którzy wydają zdecydowanie więcej, ale będą też rodziny, które wydają mniej. Średnia jest tylko średnią. Dla kogoś kwota, którą wydaje miesięcznie na dziecko, na jego dodatkowe zajęcia, będzie kwotą dla innych rodzin takiego półrocznego czy nawet rocznego utrzymania, czy wysyłanie dziecka na zajęcia dodatkowe. Bo tak jak wspomniałam, to też musicie pamiętać, zajęcia dodatkowe mają różną ofertę w zależności od miasta i im większe miasto, im bardziej popularne miasto, czyli tutaj mam głównie na myśli Seul i Gyeonggi, czyli między innymi Dongtan, w którym sama mieszkam, ceny będą zdecydowanie wyższe. Więc ceny za hagwony będą wyższe, więc mimo wszystko cena średnia takiego utrzymania będzie wyższa niż w mieście, w okręgu, w którym te ceny zajęć dodatkowych będą niższe. Także takie są statystyki pokazujące, z czym mierzy się grono młodych dorosłych, planujących dopiero rodziny i dzieci, ale też tego, z czym się mierzą rodzice dzieci, czyli między innymi ja, bo ja też jestem mamą dwójki dzieci, dodatkowo mieszkam w Dongtan. Dongtan mam, tak, problemy mamy z Dongtan, do jakiego hagwonu posłać swoje dzieci i ile mnie to będzie kosztować. A trzeba powiedzieć, że hagwony prześcigują się ze swoją ofertą dla mam. Tak, prześcigują się ze swoją ofertą i nie mówię tylko o tym, że gdzieś wywieszają na drzwiach swoich hagwonów rankingi tego, ilu uczniów dostało się do jakiego chociażby liceum, czy ilu uczniów dostało ile punktów na egzaminie, czy ilu uczniów dostało się na taką czy na taką uczelnię, bo to jest jak gdyby powszechne, ale sposoby, którymi próbuje się docierać do mam, <laughs> są naprawdę ciekawe. To myślę, że to jest wyższy marketing, jeżeli chodzi o hagwony i ich ofertę zajęć dla mam, bo nie wiem, czy wiecie, ale rodzice są łatwym targetem, jeżeli chodzi o marketing. Dlaczego? Dlatego, że łatwo wzbudzić w rodzicu wyrzuty sumienia, bo wiemy, że każdy rodzic chce dla swojego dziecka jak najlepiej, chce dla swojego dziecka jak najlepszej przyszłości, chce dla niego jak najlepiej, najlepszej szkoły, najlepszych zajęć, żeby to dziecko było szczęśliwe, zdrowe, rozwijało się poprawnie. Więc tutaj bardzo łatwo wzbudzić poczucie winy w rodzicu, czy wzbudzić w nim pytanie, czy aby na pewno zapewniam mojemu dziecku jak najlepszą przyszłość, czy może jest coś, co mógłbym robić lepiej, albo może czy moje dziecko ma jakieś trudności, których ja jeszcze nie zdążyłem zauważyć.
Możecie zauważyć, znowu zauważyć, czasem w reklamach chociażby na Instagramie, czy pewnie w telewizji, ogólnie w internecie, reklamy kursów, e-booków dla rodziców, dodatkowych zabaw, zabawek dla rodziców, to one głównie bazują na takim właśnie marketingu, żeby pokazać rodzicowi, że może jeszcze lepiej wesprzeć swoje dziecko, jeszcze lepiej zadbać o jego rozwój, że przyda się jeszcze to, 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 to i to i to wtedy będzie jeszcze lepiej dla swojego dziecka. A rodzice często oszczędzają na wszystkim, żeby zapewnić temu swojemu dziecku jak najlepiej. I to też działa tutaj w Korei, tylko wchodzi już najwyższy poziom, bo już to są zajęcia dodatkowe właśnie dla dzieci, te prywatne wszystkie akademie, hagwony, do których dzieci są wysyłane. I tym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek o finansach, o pieniądzach. Tym razem cudzych pieniądzach, bo pieniądzach koreańskich rodziców i pieniądzach, które wydają na swoje dzieci. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Annyeong!